Siema widzowie. Nie zgadniecie, co znalazłem z Adrianem i moim bratem. Lody ekipy.
Lody ekipy.
Pierwszy raz. Dawaj, Adrian, pierwszy będziesz kosztował.
Co nowego? Gdzie to się otwiera? To otworzyć. Bezcenny papierek, któremu da Allegro za 2000.
Ty, bez kitu.
A ja drugi.
Skosztuj, dobre? Czekaj.
Smaczna polewa.
Czekaj, daj, jak pryska. Weź pogryź i teraz otwórz gębę. Słychać. Dobre. Dobre? Teraz ty. Ty masz truskawkowy.
Cytrynowy dobry.
I?
Dobry.
No i dobra.
Była truskawka i ten, malina chyba. Lody ekipy. Nie, lody ekipy są... Ja już zjadłem lody ekipy.
Dobra.
Dobre są lody ekipy, czy nie? Wiesz, że tam dodali słodkiego ziemniaka?
Też miałam takiego loda.
Lepsze. O, cytrynowe są. Ale to też może być. Ale wiecie, jak ich ukryli.
A ja może mam jeszcze dwa.
Leżało pudełko z innymi lodami, a moja koleżanka zauważyła czerwonego loda ekipy. I podniosła to pudełko, a pod tym pudełkiem cała zgraja tych lodów ekipy.
Zamówię przez Allegro po prostu.
Więc sklepy kryją. Trzeba, jak chodzisz do sklepu, trzeba odkrywać te inne lody, pudełka z lodami i trzeba patrzeć, czy tam nie ma. Bo tutaj akurat były. No i co? Dobra. To chyba koniec tego filmu, chyba że wam jeszcze pokażę, jak to było ukryte. Tak, to będzie dobry pomysł. Idziemy już do tego sklepu, wam pokażę. Idziemy.
Dobra, idziemy, widzowie. O, tam są. O tak było przykryte, patrzcie. O tak o. Widzicie, tak było. Dobra, odkryję to bardziej. Nieładnie. Nara, lody ekipy. No właśnie, tak ukryli lody ekipy, nieładnie. Dobra, idziemy, dobra, subskrybujcie kanał. Nała.